Cześć widzowie kanału Leśny Jan. Jak już pewnie znawcy ziół i roślin wiedzą, co to jest. A jest to młoda pokrzywa. Yy, bardzo wartościowe zioło, niektórzy nazywają ją chwastem. Yy, miała to być roślina pastewna, no ale niestety nie wyszło. Yy, teraz co najwyżej jest dodatkiem do pasz. Dlaczego mówię o tej pokrzywie? Bo w tych młodych liściach jest bardzo dużo witamin. Taki witamin jak witamina A, witamina K, witamina B dwa, witamina C, a także dużo związków i mikroelementów, a także makroelementów. A w swoim składzie także y, zawiera y, magnez, fosfor, wapń, siarkę, żelazo, potas, jod, krzem i sód. No czyli no, w tych listkach jest bardzo dużo y, wartościowych rzeczy. Co ważne, y, pokrzywę należy zbierać zanim y, nie zakwitnie, bo wtedy traci wszystkie swoje wartości. Y, no i najlepiej jest zbierać młode listki, yy, suszyć je, a następnie robić sobie herbatę czy wywar. Ze świeżych liści pokrzywy można zrobić także napar yy, na skórę, czy także do picia, ale powinno się go zalewać nie wrzącą wodą, a ciepłą. No oczywiście młoda pokrzywa yy, nie kuje, więc yy, nie musimy się obawiać, że dostaniemy jakichś bąbli, jak widać. No i co? Ja sobie nazbieram tutaj tej yy, liści pokrzywy. No i jeszcze zaraz wam coś opowiem o niej. Yy, pokrzywę stosuje się w kosmetyce, yy, robi się tam różne preparaty na skórę, a także robi się szampon do włosów. Yy, co można, co można leczyć yy, za pomocą yy, pokrzywy, czy tam wspomóc leczenie? To na pewno zmniejsza objawy alergii, obniża poziom cholesterolu, obniża poziom mocznika, obniża poziom chlorku sodu, redukuje stany zapalne, łagodzi ból, hamuje wypadanie włosów, rozszerza naczynia krwionośne i obniża ciśnienie krwi.
Także można ją stosować przy leczeniu kamienicy nerkowej, a także przy stanach zapalnych żołądka i różnych innych stanów zapalnych. Działa także dobrze na układ moczowy, bo jest moczopędna, ale nie można za dużo pić tej herbaty z pokrzywy, ponieważ wypłukuje mikroelementy z organizmu. To już podsumowując na koniec, jeżeli szukacie jakiegoś naturalnego sposobu, jak dostarczyć do organizmu dużo wartościowych witamin i mikroelementów i makroelementów, no to zachęcam do zbierania liści z młodej pokrzywy. Ona zaczyna kwitnieć pod koniec sierpnia, z początkiem września, więc do tego czasu możemy zbierać. Najlepszy jest teraz czas na zbieranie, kwiecień, maj, czerwiec, bo wtedy roślina jest jeszcze młoda, a im starsza, tym wiadomo, więcej soków mineralnych i składników przeznaczy w kwiaty i nasiona. Dobrze, to by było tyle. Dzięki za wysłuchanie i do zobaczenia na jakimś biwaku.